19+. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie 19+. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie 19+.
Hej, obudziłam się z takim potwornym bólem głowy. Ja nie wiem, ja przebywałam w towarzystwie tego nowego chłopaka Ali tylko chwilę, a już wiem, że ten facet to jest jakaś chodząca toksyna. Ale ja mam nadzieję, że tylko na chwilę oczadziałaś i że w końcu zrozumiesz, że byłaś dla mnie zawsze bardzo ważna i nasza przyjaźń jest dla mnie najważniejsza na świecie. Dlatego, jeśli cię to zainteresuje, to zapraszam na wielkie otwarcie pubu Oskara. I musicie być tam wszyscy, kochani. Nie może was zabraknąć. Obecność obowiązkowa. Urządzimy taką imprezę, jakiej Kraków jeszcze nie widział, a do tego uczcimy zaręczyny Lucy i Arka. No będzie się działo, no nie przegapcie tego. Widzimy się w dawnym pubie Brazil.
Oskar otwiera dziś swój nowy pub. Podekscytowani przyjaciele pomagają mu w przygotowaniach. Irek nie widział się z Kacprem, odkąd pokłócili się o Monikę.
Stary, po pierwsze nie mnie, tylko moją babcię, a po drugie ja z nią fajny seks miałem, jestem do przodu w porównaniu z tobą.
Ja też miałem seks, dupku.
Stary, ty miałeś seks za 80 patoli, wiesz co się robi za taką kwotę? Prywatny czarter, Kraków, Nowy Jork, Manhattan, dupeczki z Sekretu Wiktorii. Pijemy do rana i się bawimy, stary, co?
Marzyciel!
Srycie. Cześć, Anka.
A, cześć, cześć.
O, witam panią Jolę, witam.
Cześć, przestań, przesuń się, bo ja muszę z tymi poduszkami iść.
Daj mi buzię. Jolka, nie gniewaj się, błagam cię. I w ogóle mam coś dla ciebie, patrz.
Ale ja niczego od ciebie nie chcę.
Poczekaj, poczekaj, zobacz, zobacz, zobacz.
Co to niby jest?
Ukradłem babci.
Słucham?
Żartowałem.
Jezus Maria, Irek. To naprawdę nie jest śmieszne. Zabierz to ode mnie i przestań próbować mnie przepraszać, łazić za mną i nagrywać mi jakieś wyznania na blogu, okej? Po prostu się ode mnie odczep.
No Jola, ja się zawziąłem na ciebie, no ja, co ja poradzę? No.
To masz problem.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Oski, pomóc ci z kartonami?
Siema.
Dobra.
Ej, fajnie to zrobiłeś.
A dzięki, mamo, tak się postaraliśmy.
Kochana, zrób mi jakiegoś drinka. Słuchajcie, ale mam w ogóle dla was niespodziankę.
No jaką?
Mój znajomy pracuje w agencji muzycznej, jest tam producentem i załatwił szparagi na otwarcie baru.
Aha. Szparagi?
No tak, szparagi.
Do piwa.
Nie no, gdzie do piwa? To są youtuberki, które mają jakiś taki hit teraz jest w internecie i zaśpiewają na imprezie.
Youtuberki?
No ale na imprezie miał przecież Bruno śpiewać.
No dokładnie, a nie jakieś szparagi? Tak to się nazywa?
Stary, na czosy do piwa lepiej.
No dokładnie, nie jakieś.
Ej, czemu tyle ludzi tam się zebrało? Co się dzieje? Kurde.
Do pubu dotarły właśnie youtuberki Natalia Szymaniec i Karolina Pielesiak, zwane Szparagami. Dziewczyny są bardzo popularne w internecie, gdzie publikują swoje teledyski i nagrania. Gdy tylko rozniosła się wieść, że przyjadą do pubu Oskara, wraz z nimi przybyli ich widzowie. Teraz szturmują pub i nie pozwalają szparagom wejść do środka.
Przepraszam, to jest impreza od lat 18, dziękuję. No chodźcie!
Chodź, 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 chodź. Chodź,
Natalii! Chodź, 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 chodź.
Co to w ogóle jest?
Słuchajcie, co to w ogóle
My się tego nie spodziewałyśmy, nigdzie nie ogłaszałyśmy, że tutaj będziemy.
Słuchajcie, ale co, wy nie macie ochroniarza swojego?
Ja się zgłaszam, dziewczyny.
No, pomyślimy o tym. Możemy gdzieś skorzystać z toalety?
Tam jest, tam, na prawo.
Fajne.
O matko boska.
Fajne.
Piękne.
Fajne, nie, Oskar?
No, po co mi sprowadziłaś tutaj fasolki?
Jakie fasolki? Szparagi, Oskar.
Szparagi? Mamo, ale takie rzeczy uzgadnij wcześniej ze mną, proszę cię, no co to ma być?
No ale co ty tak marudzisz? Przecież ucz się, jak się robi marketing.
Jaki marketing? Przecież ja ich nawet nie znam. Jarają się nimi gimbusy, latają za nimi, przychodzą mi tutaj do baru. To nie jest mój target, ja chcę alkohol sprzedawać.
No ale bardzo dobrze, Oskar, bo za chwilę te gimbusy dorosną i to właśnie będzie twój target.
Szparagi, szparagi!
To dobre jest, twoja mama dobrze gada. Słuchaj, szparagi to są piękne laski, stary. W tym momencie internet za nimi szaleje i kuźwa, te gimbusy będą szalały za tym pubem, bo to się łączy wszystko.
Dobra,
system naczyń połączonych, stary, pięknie będzie.
Super, Iruś, bardzo się cieszę, że ci się tak te szparagi podobają.
Przekonaliście mnie.
Po prostu może dzięki temu teraz dasz mi spokój, co?
A? Zazdrosna? Myślę, zazdrosna. Dobra, czekajcie, trzeba to jakoś ogarnąć.
Ej! Powiedz.
Przepraszam bardzo, wyjazd stąd! Ej! Stop! To jest impreza od lat 18, dziękuję.
18!
No chyba wszyscy razem, do widzenia.
Dzieci, kompot na świetlicy.
Cześć!
W mieszkaniu dziewczyn również trwają przygotowania do wieczornej imprezy. To znaczy Mela jest już w nastroju na zabawę. Tymczasem Lena nie wybiera się do pubu Oskara, bo od czasu rozstania z nim stara się go unikać.
Nie, ja się odchudzam dzisiaj. A ty jakie masz plany na dzisiaj? Wybieracie się gdzieś z Miłoszem?
Nie, pojechał do rodziców na jeden dzień, w końcu musiał ich odwiedzić.
Czyli w sumie ty nie masz nic do roboty?
Mela, jeśli pytasz mnie, czy pójdę na otwarcie pubu Oskara, to wiesz, że odpowiedź brzmi nie.
Dlaczego? Dlaczego, Lenka? Przecież będziemy tam wszyscy, cała nasza paczka. No może prawie cała, bo pewnie Ala będzie musiała zapytać o zgodę tego swojego nowego chłopaka. Wiadomo, że on się nie zgodzi. Ale Lenka się zastanowi, prawda?
Mela, ja nie mam się nad czym zastanawiać, nie idę i tyle. Poza tym Oskar już nieraz pokazał mi, na co dostać.
No ale w ostatnim wideoblogu powiedział, że się poprawi i że zmądrzał. Pokazać ci?
Nie, dziękuję, widziałam. Poza tym mam wiele nauki.
Lenka, to jest pierwsza poważna rzecz w życiu Oskara. Wiesz, jakie to jest ważne, żebyśmy tam byli wszyscy?
Ważne? Dla kogo ważne, Mela? Dla mnie też było ważne, żeby Oskar w końcu przestał dogadywać Miłoszowi i żeby zlazł z tego cholernego dźwigu. To wtedy mnie olewał.
Robił to z miłości.
Z miłości? Z jakiej miłości, Mela? Miał szansę być ze mną. Wystarczyło przestać ćpać i w końcu jakoś normalnie się zachowywać. To też było dla mnie ważne.
Kurde, i tak powinniśmy wszyscy trzymać się razem. A zobacz, co się dzieje. Kamil nie żyje, Staszek wyjechał, Ala się kompletnie odkleiła.
Mela, proszę cię, nie bierz mnie pod włos.
No dobra, no przepraszam. W sumie, jak ja bym miała byłego faceta, który za mną łazi, nie daje mi spokoju, a miałabym też obecnego, no to też pewnie nie chciałabym go oglądać. Tylko że nie mam tego byłego, ani <laughs> obecnego też.
Ej, przestań. Przecież w końcu znajdziesz jakiegoś fajnego faceta, tak?
Mhm. Ciekawe tylko, kiedy i kogo. Dobra, otworzę.
W odwiedziny do Meli przychodzi Bruno Wasiak. Chłopak już od jakiegoś czasu podrywa dziewczynę, jednak Mela zachowuje się tak, jakby tego kompletnie nie zauważała.
Przyszedłem cię coś zapytać.
No to pytaj.
Pójdziesz ze mną na wesele?
Na wesele? Czyje?
Cześć, Bruno.
Cześć.
No Mela, zaproś kolegę do środka. No zaproś.
To mówiłeś, że co? Czy jakie wesele?
A mojego kolegi.
A kiedy to wesele?
W ten weekend.
To szybko.
No, wiem, że szybko, tylko zastanawiałem się, czy... No bo jego laska chce mnie zeswatać z jakąś swoją przyjaciółką i ona jest straszna.
Poczekaj, to ty chcesz iść ze mną na to wesele, bo boisz się, że jakaś straszna laska cię będzie podrywać?
Nie, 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 źle to wyszło. Słuchaj, chcę, żebyś tam ze mną poszła, okej? Będzie mi miło.
No dobra, no to pójdę z tobą.
Okej, a co teraz robisz?
No idę do pubu Oskara, ty co, nie idziesz?
Nie, nie, idę. Oskar mnie prosił, żebym coś zagrał, ale może wcześniej skoczymy razem.
Gdzie?
Wybrać ciuchy na wesele.
Matko święta, teraz?
No zdążymy przed pubem.
Dobra, to poczekaj tutaj chwilkę. Dobra, jak ci powiem już, to wejdziesz tam, to kawę sobie zrobisz, czy coś. No i już możesz. Tam idź sobie do kuchni albo coś. Lena. Lena, on się chyba czegoś naćpał.
No, oksytocyn.
Co to jest?
Hormon miłości. No co się tak na mnie patrzysz? Przecież sama mi powiedziałaś, że prawie się pocałowaliście w ośrodku.
Lena, tak mi się chyba tylko wydawało.
Tak, a teraz przez przypadek przyszedł cię zaprosić na wesele. Mela.
Lena, ale on mnie zaprosił, bo po prostu nie ma z kim iść. Powiedział, że mam być jego asekuracją przed dziewczyną, która ma go poderwać.
Aha.
No tak powiedział.
Mhm. Ale kłamał. Mela. Przecież on się poci przy tobie jak mysz. Ledwo składa zdanie i język mu się plącze. Na co ci to wygląda?
Na silną gorączkę?
No widzisz, a to tylko zwykły podryw.
No ale proszę, Lenka, co to jest za podryw na tekst? Nie mam z kim iść.
Mela, asekuracyjny. Faceci tak robią.
Czy to myślisz, że on mnie naprawdę podrywa?
No idź z nim na tą wesele, to się przekonasz.
Nie wiem. Nie jestem tego taka pewna. No co się tak patrzysz? Mam mu pomóc wybrać garnitur.
To idź, idź koniecznie. Ma fajny tyłek, wybierz mu fajne spodnie.
A wiesz co? Właśnie tak zrobię, przynajmniej w przymierzalni sobie na niego popatrzę. Dobra, daj mi jakąś kurtkę z kapturem.
A może jakieś seksowne body?
Lena, proszę cię, to nie jest śmieszne, nie śmiej się. Chłopcy, mam dla was małą radę. Jak chcecie poderwać dziewczynę, to naprawdę róbcie to wprost. My nie jesteśmy wróżkami i nie umiemy wyczytać ze szklanej kuli, czy wam na nas zależy, czy po prostu dostaliście czymś ciężkim w głowę.
Spróbuj tam.
Tymczasem w pubie Oskara rozpoczyna się impreza z okazji nowego otwarcia. Goście nie dopisali i Oskar martwi się dlaczego. Niestety wejście do baru zablokowane jest przez wielbicieli szparagów.
Halo? No gdzie jesteście? Już zaczynamy!
Wiesz co,
Jak to się nie dało wejść? Serio?
Ja ci dam Oskara.
Co ty mi opowiadasz?
Dobra? Oskar! Oskar!
Czekaj, mam drugi telefon.
Ci go daję. Trzymaj.
Halo? No gdzie jesteście? Wracajcie! Jak to się nie da wejść? Co ty mi opowiadasz? Jaki tłum? Zablokowali? Dobra, czekaj, nie idźcie nigdzie. Zaraz to ogarnę.
Idź, idź i zobacz, co tam się w ogóle dzieje.
No co wy ludzie? No wyjazd mi stąd przed mojego baru! Ej, słuchajcie, tam na zewnątrz jest cały wielki tłum, średnia wieku 15 lat. Podejrzewam, że to wasi fani.
Póki do nich nie wejdziemy, to macie problem. Zresztą dzwonił nasz DJ, że też nie może wejść, więc bez niego nie zagramy.
Dobra, słuchajcie, ja to załatwię. Otwórz mi te drzwi, ja wyjdę wam. Szparagi! Chwila, chwila, chwila. Szparagi do was nie wyjdą. Zrobimy tak, słuchajcie. Przyjdźcie za 2 godziny, a ja załatwię wam autograf, dobrze? Dla każdego.
Mamo, co ty robisz? Jezus Maria!
O nie.
Mamo, co ty robisz?
Ja chciałam ci pomóc, Oskar.
Po co tam wychodzisz?
Słuchajcie, oni mnie w ogóle nie słuchają.
Ale co ty w gimnazjum nie byłaś? Przecież to jest inna rzeczywistość. Z tym się nie dogadasz, w ogóle UFO.
Wiecie, co tam się dzieje?
Hej! Hej, Sebuś! Cześć! Hej, co się tutaj dzieje?
Nie wiem, jest tyle ludzi, przecież tam się nie da wejść. To co najmniej jakby to był Ricky Martin czy o coś chodzi. Nie wiem, w każdym razie tu jest tyle ludzi, przecież przejść się nie da. Nie no dobra, ja chyba zmieniam lokal. To nie ma sensu.
Nie, no musimy tu zostać, przecież on to robi specjalnie dla nas.
Spokojnie.
Dobra, jak zostajesz, to...
Halo? Halo? Oskar, co się tutaj dzieje? Kto? Te znane youtuberki? No jasne, że je znam, przecież robię w tej samej branży, halo. To co one zrobiły, że mają tyle fanów, że aż nie da się wejść? Dobra, słuchaj, musimy pomóc Oskarowi.
Pozbyć się tego tłumu spod drzwi. Ej, mam pomysł! Mam pomysł. Ej, Oskar, daj mi chwilkę. Dzień dobry, chciałam wezwać taksówkę pod dawny pub Brazil. Tylko wie pani co, najszybciej jak się da i najlepiej jakby ta taksówka była luksusowa. Tak szybko? Dziękuję, jest pani niesamowita, dziękuję. Mamy szczęście, za 2 minuty będzie taksówka. Luksusowa dla VIP-ów. Dobra, tylko muszę znaleźć teraz dziewczyny, które są podobne. O, jest! Cześć dziewczyny. Pamiętacie mnie ze szkoły?
No. A o co ci?
A znacie szparagi z netu?
No pewnie chciałaś mnie dostać, ale widzisz, co się dzieje.
Spokojnie, zanim tylko je poznacie, bo są w pubie. Tylko czy najpierw mogłybyście udawać, że jesteście nimi? Wsiąść do taksówki i uciągnąć ten tłum spod drzwi?
Dobra, w sumie czemu
Proszę, no zarobicie.
Ej, dobra, bo jedzie taksówka.
No okej.
Dobra, i potrzebuję ciemnych okularów.
Masz co, no ja mam, tylko nie zniszczcie ich, okej?
Okej. I ty masz moje. Dobra, siadajcie szybko i pamiętajcie, macie zgubić ten tłum i wracacie do nas do pubu, dobra? Szybko, Iwona! Pomóż mi zrobić jakieś zamieszanie. Tutaj są szparagi, tutaj właśnie odjechały! Tutaj są! Jak te szparagi to zrobiły, że normalnie ludzie gonią je po ulicach? Hello, ja też bloguję na necie, ale jakoś nikt się za mną nie ugania. Chociaż po tym, co tutaj zobaczyłam, to myślę sobie, że może nawet i lepiej. Słuchajcie, powiem wam coś w tajemnicy. Chyba będę mieć chłopaka, ale na razie ci.
Od dzisiaj nowy ja. Odpowiedzialność, samodyscyplina, co to jest? Kreatywność, asertywność i rozwój. W skrócie Oskar!
Oskar nie może uwierzyć, że właśnie otwiera swój pub. Cieszy się, że wszyscy bliscy są z nim. Marzy, by była też tu Lena, ale wie, że dziewczyna nie wybaczyła mu jeszcze, że straszył ją, że się przez nią zabije.
Aleksy! To co, bawimy się? Ola, dawaj muzę! Jedziemy! Kto nie skacze, ten wiecie! Bijemy! Dawać tu, mamo!
Przepraszam, Oskar!
No?
Oskar! Jak te dziewczyny to zrobiły, że mają tyle fanów, gdzie one są? Ja muszę je poznać.
Ale te blogerki, no to chodź, poznam cię z nimi. Cześć dziewczyny, słuchajcie, to jest moja przyjaciółka Melania.
Melania?
A ja cię chyba skądś kojarzę, cześć.
Zostawiam was.
Naprawdę znasz mnie?
Tak myślałam, że skądś znam tych ludzi, teraz już wiem, z twojego vloga.
No nie mówcie, że go oglądacie.
Nie martw się, za chwilę też do ciebie będą dobijać się drzwiami i oknami. U nas to się stało z dnia na dzień, także nie możesz się tego nawet spodziewać. A o co chciałaś zapytać?
A nie, to już nieważne. W ogóle super, że oglądacie mojego vloga. Możecie tam wrzucać, co tylko chcecie. Selfie?
Ej dziewczyny, słuchajcie. Tam się DJ już rozkłada, także wbijajcie na scenę i dawajcie czadu. Dobra? Zrobicie to dla mnie?
Tak.
Trzymam kciuki. No, dobra.
Dobry wieczór wszystkim.
Hałas!
W ogóle, sorry wielkie, że tak wyszło, ale no moja matka sama zaprosiła. No, wiesz, jak to wyszło, sama je zaprosiła.
Stary, wiesz, nawet lepiej, bo ja przewidziałem solówkę w innym temacie.
No. A, dobra, misiaczki, to was zostawiamy. No.
Słuchaj, impreza się rozkręca, ja lecę.
Dobra.
Super.
Cześć, mamo, dzięki wielkie.
Do zobaczenia.
Trzymaj się.
Ej, Rachel, ups, sorry B, to z nią ostatnio chyba był twój chłopak Jay-Z. A co do rodziny, jak tam twoje baby? Widać, że po tobie ma urodę Ivy. <laughs> I lepiej daj sobie spokój, bo to ja jestem królową Instagrama i popu. Dobrze, że nie masz tylu co ja paparazzi wokół, bo widząc twój celulit bez retuszu będą w szoku. Czyli co, wychodzą twoje wady. Ja jestem ponad facetami, ty bez swego nie dasz rady. Nic dziwnego, że każdy jest dla mnie słaby. Przynajmniej w moich związkach to ja miałam więcej sławy. I okej, trzeba przyznać, może jestem wariatką, ale lepiej pilnuj siostry, chyba nie masz z nią łatwą. Mój amerykański sen jeszcze nie przeminął, za to twoje dni są policzone, już nie jesteś diwą. Więc nie udawaj już, że masz tak ładne życie i lepiej na mnie spójrz, jak wciąż jestem na szczycie, choć robię dużo głupstw. Okładkę mam co tydzień, trafiam każdemu w gust, a ciebie lubili może przez jeden weekend. Rita, Rachel, Becky, Riri, nie wytrzymałabym z tym ani chwili. Jak ktoś z nami zadrze, nie będziemy mili. Jeśli chcesz, to proszę, choć spróbuj się, Bibi.
Kochany, ja jestem z ciebie taka dumna!
No ja też się cieszę, super.
Oskar!
O, cześć.
Oskar!
Ładuj się tam do środka.
Okej, dobra. Super, że te szparagi śpiewają u ciebie!
No super, super. Tak, też się cieszę.
Wiesz, co one mi powiedziały, Oskar?
No co?
No, że znajomi z internetu, rozumiesz? To jest najwspanialszy dzień w moim życiu!
No to świetnie, gratuluję, super, dobra. I w ogóle nie widać, że tak naprawdę to się po prostu zakochałaś.
Zakochałam się.
No to super, ja się cieszę, niesamowite.
Jestem taka podekscytowana, że zaraz zwariuję.
Widzę. Dobra, fajnie. A powiedz mi, bo tak się zastanawiam.
No.
Lena przyjdzie dzisiaj? Rozmawiałaś z nią może?
Oskar. Namawiałam ją, żeby przyszła, ale...
A, czyli jej nie będzie.
No, dała się popalić, wiesz o tym.
No wiem, ja się po prostu nie cenzuruję czasem. Może powinienem.
Zadzwoń do niej.
Nie, to jest bez sensu, nie, nie będę dzwonić.
Ale jak nie odbierze, to napisz jej SMS-a. Oskar, nie wolno ci się poddawać.
A dobra, chodź się bawić po prostu. Trzeba otworzyć szampana. Dobra! Dzięki wielkie, dzięki dziewczyny! Dobra, a teraz ludzie, szampan! Dobra, i rusz, Kacper, jedziecie z tym?
Tak jest, tak jest, tak jest. Proszę bardzo.
Bawimy się, jest dobrze. Idziecie? Chodźcie.
Oskar! Czyń honory.
A czy nie, czy nie?
To bez stresu.
Cześć.
O! Ej, to 5, 4, 3, 2, 1!
Czekaj, 3.
Kochani, nadaję prosto z pubu Oskara. To jest dawny pub Brazil. Musicie koniecznie tu wpaść. To będzie najlepsza miejscówka w mieście. O, Lenka! Lenka, Boże, jak się cieszę, że przyszłaś! Boże!
Mela, widziałam twój wpis w blogu, tak się cieszę, naprawdę cudownie.
Boże, ja się cieszę, że przyszłaś!
No bo ty powiedziałaś, że nasza paczka powinna się trzymać razem i Oskar do mnie napisał, że mimo tego, że tak naprawdę się rozstaliśmy, no to możemy być przyjaciółmi.
Jestem dumna z siebie, ty moja kochana przyjaciółko. Mua.
Ja, ale to jest super. Co to jest za zdjęcie? Ej, sorry, co to jest za zdjęcie? Co ona tutaj robi?
Lena, Lena, spokojnie, zobacz, to są zdjęcia nas wszystkich, zobacz.
Tak, ale moje jest od razu na wejściu.
Lenka, kochanie, spokojnie.
Nie, dobra, Mela, przepraszam, ja wychodzę, nie mam dosyć.
Lena,
Lena! Nie wiedziałem, że przyjdziesz, to świetnie, że jesteś.
Tak, ale już wychodzę, cześć.
A dlaczego? Zostań, o co chodzi?
Co to jest za zdjęcie? Dlaczego ono tutaj wisi? To jest zdjęcie z naszej pierwszej randki. Dlaczego je tu powiesiłeś?
Ale nie, przepraszam cię, ja po prostu strasznie je lubię, naprawdę mam do niej jakiś taki sentyment. Ale czemu idziesz?
proszę cię, zostań.
Zostań!
Zostań, zobacz, ile jest ludzi, jak jest fajnie. Pośpiewamy razem, potańczymy, wyluzujesz się trochę.
Dobra.
No, super! Lena, chodź, czego się napijesz?
Soczku.
Soczku? A, jasne, że soczku, no ja cię znam.
Ja cię, ile to jest ludzi!
Ludzie, ludzie! Widzicie, co się tam dzieje? Wszystkie osoby, które są gdzieś dla mnie ważne, tam są. Dobrze, może poza moją mamą, ale moi przyjaciele, Lena, słuchaj, bardzo ci dziękuję, że jesteś tutaj ze mną. Wszystkim wam dziękuję. Naprawdę to jest piękne dla mnie. Reszta tej imprezy nie nadaje się do kręcenia, także do zobaczenia jutro. Bawimy się!
No nie, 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 nie mogę na to patrzeć.
Słyszałaś?
Patato? Nie, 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 ja nie mogę na to patrzeć, ja nie mogę patrzeć na to, jak mnie okłamuje, rozumiesz? Miłosz.
Lena, a co ty tutaj robisz? Przecież miałaś być na uczelni.
Co ja tutaj robię? Co ja tutaj robię? To jest wszystko, co możesz mi powiedzieć? Co to była za kobieta? Co to było za dziecko? Dlaczego ona mówi do ciebie tato? Miłosz, Miłosz, ty prowadzisz podwójne życie?
Co?
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel. A to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+.